Hej wszystkim! No powiem Wam, że dawno nie nagrywałam w tym ustawieniu i troszeczkę się za tym stęskniłam. Jak możecie zobaczyć, mamy już troszkę bardziej świąteczne ozdoby. Z tyłu mam nawet choinkę, której bardzo dawno w sumie nie stawiałam. W tamtym roku raczej jej tu nie było i chyba widzicie, mam też kompana, który jest w sumie na pierwszym planie. Ale dobra, dzisiaj nie o tym, bo na dzisiaj przygotowałam dla Was kilka propozycji takich prostszych, świątecznych ilustracji, które możecie stworzyć na przykład po prostu na święta, albo do kartki, albo na przykład na prezenty. A ja znowu trochę za nie mówiłam, bo nadal mnie trzyma gardło, słuchajcie, już prawie że miesiąc. Ale nie odbiegam już od tematu, dzisiaj pokażę Wam cztery różne ilustracje, które możecie rysować, kolorować według Waszych upodobań. Pamiętajcie, że jeżeli podoba Wam się taki film, chcecie widzieć więcej świątecznych filmów, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby być zawsze z nim na bieżąco, bo filmy dodaję dwa razy w tygodniu, w środy i w soboty. W dzisiejszym odcinku będę wykorzystywać markery na bazie alkoholu oraz cienkopisy, no i biały żelopis. Ach, no prawie zapomniałabym o ołówku, <laughs> który zresztą widzicie już na ekranie. Pierwszym pomysłem jest stworzenie takiego świątecznego domku. Może być to piernik i naokoło możecie też stworzyć polewy, ale ja zrobiłam go w taki dosyć prosty sposób i zaczęłam od narysowania przy pomocy linijki prostych linii, tak żeby to nam się nie waliło. Nie bójcie się używać linijki przy takich rzeczach, zawsze tam jakoś pomaga. Ale jeżeli jesteście zwolennikami rysowania od ręki, to jak najbardziej również Was do tego zachęcam. Jeśli chodzi o ten rysunek, to tutaj przewagą będzie drewno, ale również laski. Te takie, wiecie, laski cukrowe. Będą one znajdowały się dookoła drzwiczek oraz na górze, imitując dach. Do tego zrobiłam również cukierek na środku, żeby coś tam się działo. Można też stworzyć, nie wiem, jakąś girlandę, jakieś, no, totalnie co tylko chcecie w sumie. Tutaj jest pełna dowolność, możemy stworzyć jakiekolwiek dodatki tylko chcemy i dobrać swoją własną kolorystykę tak, żeby wpasować się jak najbardziej w święta. U mnie będzie przeważać oczywiście kolor brązowy, no ale właśnie chciałam, aby było to drewno. Zresztą drewno również kojarzy mi się tak ze świętami. Jest to jak najbardziej fajny dodatek, który dodaje nam ciepła. I na przykład jeżeli pokolorujemy go na taki ciepły brąz, to będzie od niego był taki naprawdę cozy klimat. Tak, ja zawsze muszę wprowadzać te angielskie słówka, bo one po prostu pasują tutaj idealnie.
No i właśnie tak jak Wam mówiłam, przeważa tutaj brąz, ale również czerwień. W tych ilustracjach na przemian będą przeważać dwa kolory u mnie, raz czerwony, a raz zielony. Tutaj też możecie zobaczyć, że dodam zielonego na cukierka i również trochę beżowego, żeby jakoś tam stonować te kolory i szary na te białe elementy. I jeszcze taka dodatkowa uwaga ode mnie, jeżeli chcecie uzyskać jeszcze bardziej świąteczny klimat, to tworząc tę pracę wybierzmy jakiś kolorowy karton i wtedy biały będzie nam się wybijać super, tylko no nie będziemy mogli zostawić totalnie białych elementów, tylko na przykład wykorzystać jakąś kredkę albo pisak i wtedy ten biały będzie nam się wybijać. I jeżeli mowa o białym, to wykorzystałam również biały żelopis, rysując padający śnieg dookoła. Wiecie, ja i biały żelopis to jest nierozłączność. Druga praca będzie przedstawiała bombkę choinkową, czyli taką rzecz, którą można stworzyć na wiele, wiele różnych sposobów. Są bardzo różne kształty, przedstawiają bardzo dużo różnych rzeczy, ale ja zostawiłam tę prostotę, czyli okrągłą bombkę, ale do tego na górnej połowie zrobiłam taką polewę spływającą, trochę też imitującą śnieg, więc można to na dwa sposoby interpretować. Może być to właśnie polewa lukrowa w kolorze białym, możemy zrobić ją na przykład różową i do tego tam, gdzie tej polewy nie ma, zrobiłam wzór w gwiazdki. Gwiazdki są taką bezpieczną opcją, jeżeli chodzi o zimę, bo no tutaj się jak najbardziej fajnie wpasowują. Może nie są idealne do świąt, ale moim zdaniem gwiazdki wszędzie pasują. Możemy tutaj dorobić również jakieś dodatkowe elementy, może to być na gałązce od choinki, może zwisać z jakiegoś okna. Właśnie możemy zrobić takie duże okno i kilka bombek w nim. No naprawdę jest bardzo dużo opcji, ale takie dosyć proste rzeczy fajnie się później sprawdzają na przykład na kartce świątecznej albo właśnie jako rysuneczek dołączony do prezentu. No, opcji jest dużo, chyba to cały czas Wam powtarzam. A jeżeli chodzi o kolorystykę, to tutaj przeważać będzie zieleń. No i oczywiście ten lukier ja zostawiłam w odcieniu, znaczy w sumie w kolorze białym i dodałam szare cieniowanie. Natomiast dolną połowę, tam gdzie nie ma tego lukru, wypełniłam odcieniem zielonym. A i gwiazdki zrobiłam też żółte, żeby trochę się odznaczały. I jeżeli chodzi o biały żelopis, to dodałam bardzo dużo kropek na tym zielonym fragmencie. Natomiast jeszcze zrobiłam po prawej stronie delikatny odbłysk, żeby było widać, że ta bombka jest okrągła i odbija światło.
A wcześniej nie kolorowałam fragmentu tego na górze, gdzie mamy zawieszkę, żeby również tam odbijało się światło. Dobra, jednym z elementów, który no, pokochałam od poprzedniego roku, kiedy go widzę, jest dziadek do orzechów i musiałam zrobić swoją wersję w szkicowniku. Jest to bardziej skomplikowana ilustracja, ale nadal prosta, bo nie mamy tutaj zbyt dużo proporcji takich, wiecie, jak wygląda jak człowiek, tylko robimy wszystko taki, takie, że tak powiem, kanciaste. Możemy tutaj dodawać również jakieś swoje dekoracje, robić mu elementy nastroju, no i też tworzyć różne twarze i kształty. Mój dziadek do orzechów będzie miał taką w ogóle fajną bródkę, delikatnie zakręconą, do tego wysoki kapelusz, długie takie kozaki. Możecie sobie popatrzeć na zdjęcia, jak wyglądają różne dziadki do orzechów. Jest naprawdę wiele opcji i możecie sobie połączyć jakieś fragmenty do swojej wersji. No i jeśli chodzi o kolorowanie, to tutaj będzie przeważać kolor czerwony, ale również wykorzystałam kolor niebieski, który bardzo często widnieje na tej ozdobie. Ja nie wiem, kiedy tak patrzę na te dziadki do orzechów i ich różnorodność, to tak mi się one podobają. Mają idealny klimat, jeżeli chodzi o święta. Myślę, że zrobiłabym sobie w ogóle taką półeczkę i poustawiała kilka różnych. Wyglądałyby naprawdę cudownie, tylko że ja akurat nie mam za bardzo tutaj miejsca. Bo jeżeli domyślacie się, mam dosyć dużo przyborów, które zajmują mi chyba największą część z moich rzeczy. Ja tworząc tę ilustrację również zamieszczam trochę cieniowania takiego kreseczkowego, czyli biorę jak najcieńszy cienkopis, akurat tutaj mam zero kropka zero zero pięć i tworzę właśnie kreski w tych miejscach, gdzie znajduje się cieniowanie, ale także postanowiłam nałożyć kreskowanie na poliki, bo przeważnie te dziadki do orzechów mają je bardziej różowe. I kolory, które wybrałam, to czerwony, niebieski, szary i złoty. Tak jak Wam wspominałam, Wy możecie dobrać sobie własne kolory, jakiekolwiek tylko chcecie. A no i jeszcze zapomniałabym o kolorze beżowym, no ale to idzie, wiecie, na skórę. Myślę, że taki dziadek do orzechów wklejony na kartkę świąteczną będzie robił furorę.
I ostatnia już ilustracja na dzisiaj będzie przedstawiała wazon z jemiołą, ale nie taki zwykły wazon, bo jak możecie już zobaczyć, robię go w kształcie bałwanka. Pomyślałam, że to będzie taka opcja bardziej zimowa, żeby można było to wykorzystać na przykład trochę wcześniej niż święta i zrobić sobie taką ilustrację na przykład na ścianę, albo w ogóle widzę powycinane tego typu ilustracje i poprzyczepiane do sznurka, a później na choinkę. Kurczę, to by się super prezentowało, dlatego że mamy tutaj dosyć sporą część taką jasną, czyli tam, gdzie będzie woda i ten bałwanek, tam będzie kolor taki jaśniutki, błękitny i też trochę cieniowania szarego, więc super by się wybijało na kolorze zielonym przy gałęziach choinki. Jemioła to zdecydowanie świąteczny element i ją postanowiłam włożyć do tego wazonu. Jak możecie się domyślić, tutaj będzie przeważać kolor zielony, chociaż również jest ten jasny niebieski. I moim zdaniem stworzenie takiej pracy jest naprawdę bardzo proste i w ogóle dosyć kreatywne, bo możemy zrobić bardzo różne kształty tego wazonu. Może być to, nie wiem, gwiazdka, może być Mikołaj, może być jakaś właśnie twarz aniołka, cokolwiek tylko chcemy tam uwzględnić. Moim zdaniem fajnie tu się będzie prezentować ten bałwanek, dlatego go wykorzystałam do tej pracy, bo też super jego twarzyczka, te takie węgielki się wpasowują do owoców jemioły. Są również okrągłe. I jeszcze tak dodatkowo, żeby nie było zbyt pusto, to na koniec dorobię trochę takiego padającego śniegu, ale już yy, cienkopisem. Nie robiłam tego na biało, bo by po prostu tego nie było widać, ale tutaj właśnie fajnie sprawdziłoby się coś takiego ciemniejszego, jeżeli chodzi o kartkę, na przykład jakiś brąz, czy też szary. O, szary fajnie by tutaj, myślę, wyglądał. I pokolorowanie właśnie tego wszystkiego tutaj tak na biało, zrobienie odbłysków. A, no i jak tak o tym mówię, to nie pokazałam Wam tego, jak tworzę na filmie, bo przypomniało mi się dopiero później, więc zobaczycie po prostu za chwilę, bo dodałam odbłyski białym żelopisem na prawej stronie, żeby było widać, że jednak od niego odbija się światło. Jednak jest to bardzo jasny kolor pod spodem, więc tego za bardzo aż tak nie będzie widać, ale jednak ten fragment fajnie jest tutaj dołożyć. No dobrze, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Napiszcie mi, która z tych ilustracji przypadła Wam najbardziej do gustu. Pamiętajcie, że możecie je interpretować we własny sposób, możecie tworzyć własne jakieś kombinacje kolorystyczne, jakieś dodatki i tak dalej.
Używać również innych przyborów niż ja używałam dzisiaj, ale to na pewno jest dla Was oczywiste. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, ale w ogóle cały czas mi te dzwoneczki tutaj dzwonią, bardzo ładny w ogóle ten dźwięk jest. Zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej. Także do zobaczenia i pa!